Siemanko. Dzisiaj wymienimy sobie e, olej w silniku. Jak się uda, to e, w zwolnicach jeszcze, jak czas pozwoli, bo troszkę się śpieszy. Ale mam filterki do oleju, do paliwka, do filtr powietrza, wszystko przygotowane, także zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie od tego, żeby sobie silniczek jeszcze trochę pochodził. Trzeba tutaj trzeba ogarnąć, bo e, zrobić, po, poprzeczyszczać powietrzem, co trzeba. Tu już sprężarka chyba ogarnięta. Zaraz zobaczymy. Tak. Także jeszcze chwilę pochodzi, on już sobie chodził, ale jeszcze tam mam parę rzeczy. Tutaj trzeba tak, pod spodem odkręcić. Znaczy nie trzeba, bo tam jest w sumie dziura do silnika, nie? Ale ja sobie odkręciłem już płyty, żeby przeczyścić yy, dół, bo on... Bo tam się napchało mi piachu pod silnikiem. Zaraz wam pokażę, tylko koparkę zgaszę, to ten. Wam pokażę, o co chodzi. Ja sobie tam te płyty zdjąłem, bo tam ogólnie jest dostęp do spustu, do korka spustowego, także nie trzeba tego ściągać do samego, do samej wymiany oleju. Także o, czekajcie, ja sobie tutaj widać, widać. No i tutaj są takie dwie płyty. Eee, ja to mam zdjętą już. A tutaj ogólnie jest wycięte, nie? Ale ja sobie to pościągałem, żeby tu trochę powyczyszczać, bo tu syf wszędzie był. Także, także i tak to, dobra. Bierzemy się, silnik nagrzany i spuszczamy oliwkę. Dobra, bierzemy dziewiętnastkę chyba. Tak mi się wydaje. I trzeba tu się wcisnąć. O, dziewiętnastka. Dziewiętnastka. Dobra. Się leje już oliwka. Dobra. Tu jest koreczek jeden.
Czarniutko.
Wyciągamy. Jest syfu. Co nie miara. Ja już sobie wyczyściłem. Teraz mam całkiem nowiutki filterek. O, maści. Wkładam go i można montować. A jeszcze podkładkę trzeba, o to, to sobie wyczyszczę, bo brudne. Hop. Jeszcze tutaj jest filterek. O ten. Tego też zaraz wymienimy. Jest nowiutki. I wkładamy. No i dobra, teraz odpalamy. Trzeba włączyć zapłonik i tutaj się napełni. Teraz to ogarniemy.
O, to chwilę pochodzi. O, właśnie. Ciach. Teraz będzie kręciła. No i mamy. No i dobra, filtry mamy zmienione, olej i f-, y, filtry paliwa także. Co, tylko zostało skasować inspekcję i można jechać działać. Także co, do zobaczyska.